Planetarium obchodziło w tym roku swoje 70. urodziny. Powstało w 1955, więc w tym roku 4 grudnia, czyli z okazji Barbórki, bo tak kiedyś większość instytucji na Śląsku była inaugurowana, 4 grudnia planetarium miało 70 lat.
Obchody jubileuszu 70-lecia miały taki charakter właściwie dwojaki, bo na początku o godzinie tam 14 zaprosiliśmy wszystkich naszych gości na taki otwarty wykład, dwa wykłady otwarte na temat w ogóle edukacji, takiej edukacji przez całe życie, jak rozmawiać o naukach ścisłych, jak uczyć tych nauk ścisłych i rozwijać wiedzę u młodych ludzi, bo tym właściwie od tych 70 lat się planetarium zajmuje, dlatego chcieliśmy w taki też trochę naukowy sposób uczcić tę rocznicę, a później po południu mieliśmy koncert Filharmonii tutaj u nas wewnątrz planetarium z wizualizacjami na kopule i wszyscy zaproszeni goście tutaj wzięli udział w takiej właśnie uroczystości, uczcili te nasze 70 lat.
Uznaliśmy, że cały ten rok jest jubileuszowy i w zasadzie od początku roku każdy kolejny miesiąc poświęcaliśmy innej tematyce. Na przykład listopad był miesiącem czasu i jeszcze teraz można oglądać wystawę, którą zorganizowano wspólnie z Muzeum Zegarów w Jędrzejowie. Muzeum założone przez państwa Przypkowskich. Zresztą nasz zegar słoneczny, który mamy tutaj na dziedzińcu planetarium, też był zaprojektowany przez pana Przypkowskiego. Więc ta wystawa jeszcze do końca stycznia będzie u nas funkcjonować. Jeżeli ktoś do nas przyjdzie, to może w holu dolnym planetarium kilka takich zabytkowych zegarów zobaczyć.
Grudzień to nie tylko miesiąc czasu u nas w planetarium, ale także to miesiąc, w którym mamy przerwę świąteczną, wszyscy świętujemy, w związku z czym życzymy Państwu bardzo serdecznie spokojnych i szczęśliwych świąt, ale także, żeby tą świąteczną przerwę wykorzystać na obserwacje astronomiczne. Jeżeli tylko pogoda dopisze, to zachęcamy do tego, żeby niebo zaobserwować. Zanim to zrobimy, żeby przygotować się do tych obserwacji, warto przyjść do nas do planetarium i na seansach, przed seansami popularnonaukowymi mamy takie 15 minut o niebie, które nasi pracownicy opowiadają wtedy, co na tym aktualnym niebie widać. I właśnie z tych krótkich wstępów można się będzie dowiedzieć także tego, co w tym roku będzie tą pierwszą gwiazdką, która umożliwi nam rozpoczęcie kolacji, a w konsekwencji rozpakowanie prezentów.
Życzymy Państwu pięknych świąt w gronie rodzinnym, Życzymy, żeby przyniosły wiele radości, a jeśli będą Państwo mieli dużo wolnego czasu, to zapraszamy do planetarium. To może być po świętach, po Nowym Roku, kiedy już ten cały świąteczny szał minie. Zapraszamy pod nasze sztuczne niebo w planetarium, ale także na ekspozycję. Być może ktoś z Państwa będzie chciał się wybrać w kosmos. Nasze symulatory będą na Państwa czekać. Zapraszamy.